Siemano wam wszystkim. Dziś zapraszamy na Q and A, czyli pytanie i odpowiedzi w komentarzu e, przeświątecznym wydaniu. Ostrzegam wam, boiler za lajka, dobrze widzicie, oczywiście e, boiler ciepłowniczy za lajka. Nie wszystkich zobaczą hejterzy, a tam będą e, mówić, że tam bomba, uciekaj, a tam falownik jest po lewej stronie, też za lajka. I moi kochani, zapraszamy serdecznie. Dzisiaj zaczynamy o ważne komentarze. Tylko proszę nie próbować, że tam w środku jest bomba, a tam też jest bomba tykająca. Także ja na czym się nie boję Zapra- i zaczynamy. No i cóż, zaczynamy od pierwszego komentarza. E, Nietoperz w słoiku, który on stawił, e, niestety zdjęcie z tym Krzysztofa Kononowicza, również pozdrawiam serdecznie Krzysztofa Kononowicza. E, ile, ma, ile masz spory między jedynkami, jakie monety przyjmujesz? E, odpowiedź na, odpowiedź na to pytanie odpowiadam. Pan Nietoperz w słoiku. Oczywiście, odpowiedź brzmi tak. Jeżeli chciałem to powiedzieć, że y, nie chcę y, na temat tłumaczyć się jednego moneta, to jedyna złotówka. Jedyna złotówka to każda moneta, która jest w banku na, na wagę złota. Oczywiście. I słuchajcie, wy y, nakładacie kurwa do tego pieniędzy, żeby mieć na, za, za węgiel, ale ja nie chcę za węgiel, y, szanowni moi drodzy. Nie. Bo wy jesteście oszustami i bandytami, za przepraszam, nie jestem oszust, oszust i bandyta, ani złodziej. Proszę do tego nie namówić. I moi kochani, jeżeli chciałem wam powiedzieć, y, o co w ogóle chodzi, to ja odpowiadam wam, że nie chcę mieć nic wspólnego na temat tego mo- monet. Przejdźmy dalej. E, wpierw kończ, e, kończ, a potem znów wracasz i tak w kółko. Panie kolego, my się nie rozumiemy. Panie kolego, my się nie rozumiemy na temat po polsku. Naucz się po polsku pisać, a wtedy, a wtedy ja będę czytał, że po pierwsze. Po pierwsze, że ja y, oczywiście kończę y, działalności i współpracę, które ostatnio mówiłem na podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I słuchajcie, z tego wynika, że piszą komentarze takie bzdury. Ja, słuchajcie, ja opinii nie będę wyciągał na ten temat, ale słuchajcie, ja wam szczerze powiem, ja wam szczerze powiem, że Wy jesteście e, okropne ludzie, które nie potrafią pisać, ani czytać, ani nie potrafią nic nie mówić. I moi kochani, i słuchajcie, czyli pytania, odpowiedzi mogą każdy zadać, każdy ludzie, którzy oni e, hejtują, oni każdy piszą, zapraszam serdecznie na e, własne niekorzyść. Przejdźmy dalej. E, Chudy, co z tym hejdy, co z tym Henrykiem, bo brakowało posumowaniu. Niestety mój ojciec nie wystąpi i przestań pierdolić, że yy, na temat mojego ojca, mojego matki, za przeproszeniem. I słuchajcie, wy, yy, wy jesteście, żeby rozbawić się na Discordzie, bo wy jesteście taki śmieszny, że Henryk to, Henryk tam, tamto. Proszę do tego nie namówić, szanowni państwo, bo zaraz będą wycinać kawałki na TikToku. Oczywiście z tego materiału. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję serdecznie, że za to ktoś wycina takie kawałki. Już widziałem setki pięć filmów, albo dziesięć, albo piętnaście filmów na TikToku będą ktoś stawiać. To za to bardzo dziękujemy. Lajka za borel i lajka za falownik, moi kochani. Przejdźmy dalej. E, dobra, Miluś, e, kiedy live? Już ci odpowiem, live nie będzie, tylko live świąteczny będzie e, po świętach do dwudziestego siódmego, czyli we wtorek. We wtorek zapraszam na live dwudziestego siódmego e, grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przed ostatnie sylwestro, przez ostatnie e, weekendy e, i opowiem wam e, działalność, ale słuchajcie, ja kończę z tym współpracę, no niestety e, tak jest. I słuchajcie, jeżeli ktoś pyta, jeżeli ktoś, e, ktoś lubi, lubi albo nie lubi, to słuchajcie, ostrzegam wam, ostrzegam wam, wy jesteście za głupi, wy jesteście za młodzi, żeby was dyskusję prowadzić. Nie. Bo wszystkich do mnie lubią i do mnie kochają. A wy jesteście śmieciami, które nie potrafi się odróżnić jednego i drugiego. Żeby zamknąć i skleić, skleić pi, y, y, ten, przepraszam, sklej pizdę albo zamknij mordę, to jest zachowanie? To jest zachowanie? Nie. To wasza głupota. Wasza głupota waszego zachowania. Przejdźmy dalej. E, Zygmunt dobrze gada, kończ karierę. Oczywiście, oczywiście Urberto jak najbardziej, ale Urberto, ja cię ostrzegam, ja cię ostrzegam, że y, jesteś porównywany, porównywany do hrab, hrabian Turbo T V, który do mnie obraża bez przerwy i y, do mnie przyklina. Bardzo mnie przepraszam, ale mnie atakuje widzów i do mnie dzwonią y, setkami osób, że do mnie dzwonią, że y, powiedział, ty, Hrabek Turbo ciebie obraża, weź zobacz na YouTube. I ja zobaczyłem, nie, nie, y, nie, właściwie zachowanie jest niechamski i nie jest y, odwagi na ten sposób.
E, zwracam się do Hrabian Turbo T V, jeszcze raz o tym mówię. Hrabian Turbo, życzę tobie wesołych świąt i żebyś jajka wysmarował na dupie do twoich dziewczyn. Proszę cię, miej trochę odwagi i miej trochę słownictwa. Ja ci powiem, ja ci powiem, no przepraszam za światło i tak migało. Ale słuchajcie, jeszcze raz wam ostrzegam. Jeszcze raz wam ostrzegam. Nie róbcie tego złego, co naprawdę e, bez konieczności waszego zachowania. Przepraszamy, o, miga prąd, no niestety, ale kontynuujemy e, dalej. E, następne tematy. E, spoko, kończ, nikt ci, cię, e, nikt cię nie chce. Panie Zygmunt, Panie Zygmunt, zwracam się do kanałów, do pana, który oni yy, stawili te nagranie. Bardzo dziękuję za to nagranie, ale już widziałem takie setki, setki, setki nagrań i setki niestety, które ludzie yy, obrażają i wyzywają yy, i to bez przerwy. Ja bardzo was o to proszę, miej trochę, yy, miej trochę nadziei i odwagę, bo póki jest źle. Także przepraszamy za moje światło. I, i przeostatnie. I ktoś nasiaduje, zobaczcie o, o co tu chodzi. Przepraszam, drogi kolego, możesz usunąć tobie mojego nagranie, nie życzę sobie. Ale co, nagra- ale co ja nagrałem y, te moje nagranie? Powiedz mi, powiedz mi. Powiedz mi, jaki, jaki nagranie, jakie nagranie. Y, przeważnie kolego, chciałbym powiedzieć, y, moi drodzy, kolego, zwracam się do ciebie, jak piszesz okropnie komentarze i naśladujesz przede mną. Powiem ci tak, drogi kolego, powiem ci tak, ty jesteś chamem, burakiem, nieskrobany, ani nie umiesz łowić karpia, ani śledzia, ani czego, bo słuchajcie, wy robicie dwunastu potraw i wódka przede wszystkim, żeby się zapijać na dzień dobry, a nie jakiś wyzywać od grubasów y, na urodziny. Bo jeden y, Snapchat do mnie ode- odezwał się, ale niestety bez takich słownictwa od, do mnie od grubasów, proszę się ode mnie, do mnie odpierdolić się ode mnie, bo ja nie znoszę takich słownictwa. I moi kochani, to już było na tyle, jedenaście komentarzy mamy za sobą, moi kochani. Jest jedna odpowiedź, której jest napisane: Terminator, Zygmunt dobrze gada, kocz karierę. Słuchajcie, Słuchajcie, ja nie będę podważał opinii na ten dyskusji, ale ja powiem wam, wam, wam tak oczywiście. Boli mnie gardło i chciałem wam to powiedzieć. Słuchajcie, ja nie będę robić e, celegierę albo pośmienisko e, ludzi, które do mnie obrażają. Do mnie w ten sposób. Czy ty mnie uważasz, drogi kolego, że, że ja jestem oszustami i, pier- i jestem Shrekiem, kurwa? Nie, ja nie jestem Shrekiem. Nie jestem Shrekiem. Ty lepiej spójrz w lustro, jak ty wyglądasz. Ty jesteś okrągły, okrągły szmat, szmaty, który podcierasz dupę za osiemnastolatka, kurwa, za przeproszeniem i robisz w podstawówce. To jest fajnie? To jest fajnie, że ja zgwałciłem trzynastolatki i ja jestem pedofilem? Nie. Oczywiście, ja nie jestem pedofilem. No i jak świadomie, że jestem pedofilem, to jestem pedofilem. A jak jestem, a jak przyjadą łowcy pedofilów, to mnie to gówno obchodzi, że ja pisałem komunikatory na Discordzie i będą tak napierdalać non stop? Nie. Słuchajcie, to trzeba szanować. To trzeba szanować, żeby nie mieć dupy i nie mieć sobie odwagi. Mam to w dupie. Ludzie, zastanówcie się. Co wy piszecie takie pierdołe komentarze? Bo ja zaraz, bo zaraz już y, usunę ten kanał, a nikt teraz nie lubi. Wszyscy mnie lubią. Na Facebooku. Jaki przykład dajesz youtuberom? No, jaki przykład? Jaki przykład dajesz youtuberom? Powiedz mi. Podaj jeden, podaj jeden przykład. Podaj jeden przykład, dlaczego y, podajesz, podajesz się za y, youtubera. Jaki przykład dajesz? Jaki przykład ja dajesz z tym youtuberem? Nikt ci nie lubi. Za to, co mnie wyzywają od bludasów, od grubasów i chudy i tak dalej. I żeby powiedział, żeby zamknij mordę i zamknij pizdę, to jest normalne? Nie. Nie musicie do mnie dzwonić non stop. Ja jestem od porady. A porady jest tego, żeby wszystkie do mnie lubić i przestaną do mnie dzwonić całkowicie. Wy jesteście nienormalni. Zastanówcie się, póki jest za to czas. Nauczcie się od życia. Ludzie kochany. Ja mam wszystkich w dupie. Ja oglądam, siedzę codziennie, a nie, nie robię por, pornora za przeproszeniem. Może ja kiedyś ja zrobiłem pornora i kiedyś wysyłałem. Nie. A, a właśnie, że tak, że zrobiłem. A ludzie do mnie mówią. I ludzie jest świadkami. I oni mają na policję. Oni mają na policję. Za przeproszeniem. Jak psa parszywego. Ty najpierw, człowieku, lepiej się zastanów, Terminator i jeszcze Zygmunt i Urberto, póki tobie jest źle. I drogi kolego Kaczusz, Kaczuszka, proszę yy, zasugerować na mój temat, że ja nie jestem żadnym ani pedofilem, ani gwałcicielem, ani złodziejem, ani czego, ani te, ani, ani te, ani T P.
I zaraz będą nagrywać na y, TikToku i, i będą puszczać. Nie wiadomo rzeczy. Jakiś o inflacji, stracji, pierlacji, mnie to gówno obchodzi. A inflacja jest. A inflacja jest. I to zaczyna się rosnąć w górze. I mam to serdecznie w dupie. Co ludzie oni do mnie falą i co do mnie ludzie pierdolą. Non stop. Ja nie będę robić live'a na TikToku, bo wy, blokuj, bo wy blokujecie live'a na TikToku, a mogę pluć, co mi się podoba. I mogę krzyczeć i mogę pluć, co mi się podoba. Zastanówcie się, moi kochani, zastanówcie się, drodzy hejterzy. Czy was kurwa, yy, was może, możecie kurwa się pośmiać? Ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha. No, to was kurwa będzie do śmiechu? No, tak zróbcie, no. Wyśmiewajcie kurwa, wyzywajcie. Śmiało, no śmiało, codziennie, co roku. Co roku, no. Ha ha ha, ha ha ha. Ha ha ha, ha ha, hu, ha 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 ha. I tak dalej. I na przykład Krzysztof Kononowicz też dzwonił. Kilkanaście razy. Ja nie jestem synem Kononowicza. Wypraszam sobie takie uwagi. Nie jestem ojcem Kononowicza. Wypraszam sobie. Róbcie sobie siebie na idiotów, ale ostrzegam wam, ja mam to centralnie w dupie, nie umiecie szanować na święta, trudno. Ja mam takie wymaganie, mam to w dupie. Dziękuję wam i do zobaczenia. To było na tyle. Cześć. Pozdrawiam dla was wszystkie chuje i Turbinator, i Urberto, i Hrabian Turbo. Żegnajcie się i wesołych świąt. Cześć.